O, proszę bardzo. Jakie fantastyczne przejście. Kryjówka jak tralala. Zwiadowca. No to idziemy dalej w takim razie. Może dostaniemy znowu punkciki. Co mi się zdaje, że tutaj będziemy też mogli przejść sobie bardzo ładnie i skutecznie w lewo i w prawo. Wow, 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 wow. A, fa. E, no fajnie, dobra. W takim razie dojdę do tego miejsca, bo chyba dawno nie zapisywałem. I wam puszczę od tego miejsca, co trzeba zrobić. Oj, straszne są te miny, wiecie? Powiem wam, że są niedobre, bardzo niedobre. Dlatego, że też nie możemy przejść obok nich na nie niewidzialności. A, one i tak nas wyniuchają, kurde. Ja, ja, trzeba po podejść do niej i się zaraz wycofać. Aha, coś się dzieje, dobra.
And this is why I urge every member of my staff, every man and woman dedicated to the true mission of the Humanity Front, to do the same. Isaias, if you're watching this, I beg you, do not allow misplaced anger to destroy everything we have struggled to achieve.
It's over. He knows I can't come back from that.
Everybody knows, Sandoval. You can't hide from what you've done.
What I've done, Mister Jensen. I spent years patching people back together from augmentation botch jobs and systemic organ rejection brought on by implants. And now, because of Bill's betrayal, I'll never practice medicine again.
You really want to help someone? Tell me where Sarif's scientists are.
I wish I could, Mister Jensen, but my involvement ended right after I failed to remove their G P Ls.
You failed?
Turns out, my surgical skills weren't good enough to bypass David Sarif's insurance policy. So for all I know, those little implants are broadcasting right now, on a frequency so low your network specialist wouldn't think to look for it.
You changed the frequencies.
You have your answers, Mister Jensen. And I've lost all of mine. The courts may think I have much to atone for, but my court will be a higher one.
How about I take that gun with me when I go?
You got everything you came for. Please, just leave.
Believe it or not, I'd rather you didn't kill yourself.
That's because you have no idea what tortures I've endured. The guilt, the shame. I was told the scientists would be used to find a peaceful solution to the augmentation crisis. Instead, I was involved in kidnapping and murder. My life ended that night. It's time for me to go.
Think about it. Are you really in such a hurry to face that higher court of yours?
At least there are no lies before God. Did you see that abominable press conference? William Taggart all but accused me of terrorism. He claimed that all the violence committed in the name of our cause was the result of my influence.
So stay alive long enough to tell him your side of the story.
He already knows it isn't true. I trusted that man. For years I gave him loyal service, and he betrayed me. He sacrificed my freedom and good name to save the reputation of his organization. It's no use fighting him. He'll just spin it again. At least if I die, he'll never be able to use me again.
Oj, ja bym chciał cię, proszę pana, yy, oszczędzić, no bo ty jesteś taki w sumie dobrze ci z oczu patrzy i widzę, że pokutujesz za to. Dlatego musimy przeczytać. E, inspiracja. Mm, więc odpowiedz swoją wersję wydarzeń mediom. Przysięgnij na procesie, że jesteś bardziej prawym człowiekiem niż on. Przekonaj ludzi. Empatia. Słuchaj, rozumiem twoją sytuację lepiej niż ci się wydaje. Ci u władzy zawsze poświęcają swoich podwładnych, żeby się ratować, ale...
Give it up, Mister Jensen.
No weź, no. Ale uwierz mi, możesz przez to przebrnąć. Jaki jest... Twarda gadka, nie. Twarda, twarda gadka na pewno nie, już nawet tego nie będę czytał. Empatia może.
Look, I understand your situation better than you think. I quit the force because I couldn't stand what the people in charge were doing to it. But they went to the press and told them I'd been the problem the whole time. Power always sacrifices its subordinates to save itself, but you have my word, you can get through this.
I appreciate your faith in me, Mister Jensen. And remembering that others have gone through similar events can be helpful. But is it enough? Early on, I decided my life's purpose was to help people. But I failed as a doctor. Because by the time I see augmentation patients, it's too late. So I went to Humanity Front. And that wasn't improving anyone either. I was an idiot to think this would turn out differently from everything else I've tried.
Oj, no twarda gadka w ogóle nawet nie biorę pod uwagę, bo widzę. <clears throat> Rozumiem, co mówisz, za bardzo się przejmujesz. Chcesz naprawić wszystko od razu. Zaufaj mi, jeśli załatwisz najpierw małe sprawy, te wielkie też się zmniejszą. Inspiracja. Jaja sobie robisz, możesz osiągnąć wszystko, jeśli chcesz. Byłeś z... załóżnikiem najpotężniejszego facet, najpotężniejszego faceta w kraju i ciągle starałeś się osiągać więcej. Inspiracja może, co?
Give it up, Mister Jensen.
Oj, tam cicho. Eee... Inspiracja.
You've got to be kidding me. You can do anything you put your mind to. You've earned yourself a doctorate. You became second in command to one of the most powerful men in the country. And you still kept trying harder. You've got more spirit than most people who think they're successful.
Uh, thank you, Mister Jensen. I... I never thought of it that way. Huh. Some doctor. Some Catholic I turned out to be. Planning and participating in a kidnapping that resulted in the deaths of innocent bystanders. I am a mass murderer. My wife, I, I don't deserve her. Losing her is a just punishment, except I'm not man enough to face it.
Ojejku. Wydaje ci się, że przegrałeś, ale to nieprawda. Wciąż możesz y, przekuć swój żal na coś pozytywnego. Stań się przykładem. Pokaż ludziom, że przemoc nie stanowi rozwiązania. Lub empatia, czyli wszyscy mamy problemy, Sandoval. Każdy z nas musi sobie z czymś radzić. Ty, ja, nawet Taggart. Twoja żona to rozumie. Tak samo jak reszta twojej rodziny. Empatia.
We all have problems, Sandoval. We all have something to atone for. You, me, even Taggart. Your wife will understand that, as will the rest of your family. They'd rather see you live and atone for what you've done than watch you die in shame. Whatever lies ahead, they aren't gonna let you face it alone.
I wish I had your certainty, Mister Jensen, but you are correct. For the sake of my family, I must give this another try. Take the gun. I don't need it anymore.
Pritchard, get this.
Jest.
The G P Ls are still transmitting. Sandoval switched them to a lower frequency.
But, but they could be broadcasting anywhere in the world. I don't have the type of equipment we'll need to find them.
It's our only lead, Pritchard. You have to do something.
I know. Listen, the riot's still blocking the street entrance. Head back to your apartment and Malik will fly you over. Maybe by the time you get here, I'll have figured out something.
This is Eliza Cassetto reporting to you live from Picus.
No, super. Udało mi się y, uratować.
mm, naszego koleżka. Zobaczmy jeszcze, co, czy coś tutaj ciekawego jest.
Thousands of angry rioters took to the streets in several cities this evening after viewing controversial satellite footage uncovered by Picus.
Do rewolweru amunicja, e-book. Mit ludzkich ulepszeń.
Detroit, Toronto, Mumbai, and Rio de Janeiro all report violent clashes taking place outside the doors of such well-known biotechnology firms as Kusanagi, Isole, and Sarif Industries.
Nic ciekawego. Tutaj też nie. Tam jest amunicja do rewolweru, a tutaj miesięcznik praktyczny strzelec. I chyba jest coś tutaj?
The footage sparking the riots appears to show scientists doing extraordinary experiments on augmented services.
Nie ma nic ciekawego. Aha, no i stąd przyszedłem, tak? Czyli musimy wybyć. A jeszcze sprawdzę, bo wzięliśmy coś. Rewolwer od niego wzięliśmy? Nie, nie potrzebuję. Zostawię ci, jakbyś zmienił zdanie. Ale lepiej nie zmieniaj.
Just minutes ago, Zhao Yunru, C E O of the Taiyang Medical Corporation, commented on the images.
No o to mi chodziło właśnie, żeby cię uratować. Przepraszam, czy oni nadal będą na mnie źli?
I want the world to know that.
Czy ich już, już ich tutaj nie ma? Nie mam pojęcia, wiecie? No dobra, schodzimy. Mam nadzieję, że już tutaj nie ma tych min modłowych. O! Super! Wyjście, ale co to jest? E, Pozi- A, tu możemy się włamać. Włam się. O! W sumie bardzo... Hmm. Nie wiem, czy małe, czy nie, czy nie małe. Ja sobie zapiszę grę. Bo nie wiem, jak to wyjdzie. Bo może być małe, może być małe to zabezpieczenie, a, a bardzo szybko nas namierzą. Oczywiście można to ulepszyć yy, odpowiednimi implantami i wszczepami. Tak, już, już nas tutaj nadają. O, zdążymy czy nie zdążymy?
Access granted.
Jest. Zdążyłem. Tam te jakieś wirusy i tak dalej nam chyba są niepotrzebne. Yy, ty jesteś na zielono, to dobrze. To w takim razie możemy uciekać. Tylko którędy, którędy? Ja w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem. O kurczę, jak ja mam stąd wyjść? Hmm. O, jest drabina jakaś do góry. Super, może wyjdę na powierzchnię. Jest pokrywa. Otwórz. Hopsasa. I teraz gdzie mamy tutaj nasz cel? No najbliżej mamy... Aha, czyli tutaj po prawej nasz dom. <clears throat> Czyli idziemy w prawo. No w sumie tak też pokazuje.
Fuck them cops, man.
Can't tell us
Aha, tędy możemy przejść chyba. A, tamte zadania poboczne to są...
Tamte zadania poboczne to są chyba takie od, Anasz, od Anasza do Kajfasza, takie chodzenie, sprawdzanie tych trzech anten, z tego co pamiętam? Nie, już nie pamiętam, co tam było te, to zadanie poboczne. Obalić rząd. Przeszukaj kanały, przeszukaj tunel metra, przeszukaj uliczkę. Hmm. A, to jest ten od bomby. Nie no, idziemy do domu.
Thousands of angry rioters took to the streets in several cities this evening after viewing controversial satellite footage uncovered by Picus.
Ma ktoś coś do mnie? No, to dobrze. W takim razie jedziemy na górę. Chyba musimy się spotkać z naszą pilotką, że tak powiem. Najprawdopodobniej na samej górze. Chyba że będzie na nas czekała w pokoju. No, też bym się nie obraził. No, będzie na tym poziomie tak. Otwierajcie. Ja. Do, do swojego pokoju nie idę, bo po co? A, jeszcze następna winda. No, czyli jeszcze wyżej. Tak myślałem, przecież helikopter nie wyląduje w środku mieszkania. Hmm, tutaj przydałaby się taka muzyczka. W windzie zawsze powinna być muzyczka. Patrzcie, tu jest nawet jakiś głośnik. No. Kurde, ile ty, ile ty... O, helipad. Czyli idziemy tędy. Ile te... O, gazeta. Ogólnoświatowe protesty przeciw ulepszeniom. Ciekawe, ile ten budynek ma pięter. Strasznie długo się jedzie na górę. Dobra, helipad.